Kochani, to jest pierwsza w życiu, którą wygłaszam mowa edukacyjna. Bardzo długo z tym zwlekałem, ponieważ ja mam bardzo negatywne doświadczenie po dwóch latach w Toastmasters. I mowa edukacyjna kojarzy mi się z nudnymi slajdami, pierdołami w stylu łączmy się stop fałszywej pandemii oraz zawsze pojawia się pytanie, po co właściwie ona była. Dlatego postanowiłem podejść do tematu zupełnie inaczej. I postanowiłem dokonać inwersji swojego myślenia. I odpowiedzieć sobie na pytanie, co ty możesz zrobić dla klubu? Co ty, co ty, co ty, co ty, co ty, co ty i co ja zrobię? Marta Korsak, nasza pani dyrektor, która w zeszłym tygodniu odpowiadała w konkursie gorących pytań na pytanie, czemu chciałabym się przyjrzeć głębiej. I odpowiedź Marty oscylowała wokół dwóch kwestii. Po pierwsze, dlaczego Toastmasterzy dołączają do klubu i po drugie, dlaczego nasze kluby są tak mało liczne. Ja postanowiłem iść za tym pytaniem i zapytałem dziesięć osób, które kiedyś były w Toastmasters, o dwie rzeczy. Po pierwsze, dlaczego do klubu dołączyłeś, dołączyłaś? Siedem osób odpowiedziało mi, że poszukuje rozwoju. Trzy osoby odpowiedziały mi, że poszukiwały towarzystwa. Zadałem drugie pytanie. Dlaczego już tostem nie jesteś? Była tylko jedna odpowiedź. Nic z tego nie ma. Wstyd się przyznać, bo ja myślałem tak samo, kiedy odchodziłem z klubu. Miałem pretensje do V P A o to, że nie przedstawia mi możliwości edukacyjnych. Miałem pretensje do V P P R o to, że wystawia jednego marnego posta tygodniowo na Facebooka i nie mamy gości. Miałem pretensje do prezesa, że nie robi spotkań zarządu, bo przecież możemy dyskutować. Miałem pretensje do wszystkich, ale nie do siebie. I dzisiaj, kochani, chcę powiedzieć mea culpa i chciałbym za-, zadośćuczynić. Ja nie miałem wtedy żadnego pomysłu edukacyjnego. Przestałem komukolwiek mówić o tostach, a na spotkanie zarządu? I tak pewnie bym nie poszedł. Ale oczekiwania miałem. Stąd ta mowa dzisiejsza i przygotowałem dla was pewne narzędzie, które leży przed wami i do którego za moment przejdziemy. Jakub Jarosz w zeszłym tygodniu opowiadał nam o tajemniczym napoju Mariana. Jego ewaluator zwrócił mu uwagę, że w mowie nie padło, czym właściwie albo kim właściwie jest Marian. Ja byłem potwornie zaskoczony. Przecież Kuba mówił o tym trzy tygodnie wcześniej. W mowie moja głupia mentorka. Mało tego, Kuba dwukrotnie wygłaszał tą mowę i dwukrotnie wyjaśniał, kim jest Marian. Powiedzcie mi, czy my naprawdę za każdym razem, na każdym spotkaniu musimy robić dokładnie to samo? Czy musimy mieć takie podejście, że każde spotkanie jest jedno, pojedyncze, oderwane od kontekstu?
Przecież spotykamy się regularnie. Spotykamy się co tydzień. Regularnie przychodzi nam stawać tutaj na scenie z mową przygotowaną. Co, jeżeli do tej regularności dorzucilibyśmy jedną aktywność? Zaproszenie osoby, którą chcielibyśmy uhonorować możliwością podziwiania naszych trudów, które my wygłaszamy tutaj ze sceny. Ja tak zrobiłem kiedyś. Drugie moje przemówienie. Pojechałem do Torunia. Zaprosiłem koleżankę na to spotkanie i toruński klub zwiększył się o jedną osobę. Kochani, jeżeli my od dzisiaj zaczęlibyśmy zapraszać jedną, jedyną osobę, którą chcielibyśmy uhonorować tym, że ma możliwość podziwiania nas na scenie, to co tydzień mamy co najmniej jednego gościa. Dlatego, kochani, proszę odwróćcie teraz kartki i w lewym górnym rogu napiszcie imię i nazwisko pierwszej osoby, która wam przychodzi do głowy, którą chcielibyście zaprosić, i potem kartkę odwróćcie. Paweł Antoniak to jest taki gościu, który przychodzi na spotkania Toastmasters zawsze z kamerą. I Paweł usłyszał ostatnio taki pomysł, że może warto by było wznowić nagrywanie całych spotkań i wrzucać na kanał klubowy. Pawłowi się bardzo spodobał ten pomysł i poprosił mnie o pomoc. Paweł potrzebuje trzech osób. Jednej osoby, która będzie pilnowała, żeby była templatka opisu, jak nagranie pojawi się na kanale i żeby to było publikowane. Potrzebuje drugiej osoby, która podejmie się trudu pisania postów i publikacji na social media, żeby przekierować na nasz kanał klubowy. I Paweł potrzebuje trzeciej osoby. Osoby, która koncepcyjnie będzie czuwała nad tym projektem. Ja obiecałem mu swoje wsparcie. Dlatego proszę Was, jeżeli będziecie robili dzisiaj ewaluacji tej mowy, to zawrzyjcie również deklarację, jak ustosunkujecie się do prośby Pawła. Kochani, jestem pewien, że tak naprawdę dotknęliśmy tylko pomysłów tego, jak można sprawić, żeby nas w klubie było więcej. Jest to taka góra lodowa, pod którą jest cała masa pomysłów i powiedzcie mi, kto uważa, że rozsądnym jest stopić tą czapę lodową i dokopać się do tego źródła pomysłu, żebyśmy mieli więcej osób? Kto uważa, że jest to dobre i zasadne działanie? Cieszy mnie to bardzo. To kochani, zamknijmy oczy i odpowiedzmy sobie na pytanie, co ja mogę zrobić, żeby w tym klubie było więcej osób? Co, kogo ja mogę zaprosić na spotkanie? I jak mogę ustosunkować się do inicjatyw klubowych? Kochani, zapisujmy, podpisujmy, działajmy.